Wolności dzwonek wita Państwa w dzień 26 kwietnia przed południem w słoneczku. Nie, nie bardzo słońce, ale przebija przez te chmury. Tak więc mamy dość. Taką chyba partię zakłada Marianna Schreiber. Byłoby to śmieszne. Proszę zobaczyć, znowu polecam mojego Twittera. Jakoś nie boję się Elona Muska, że on tam nam zabierze wolność słowa, z której korzystałem na Twitterze do tej pory bez problemów, w odróżnieniu od Facebooka. Więc zapraszam na Twittera, tam jest na moim profilu taki plakacik, ulotka partii Marianny Schreiber, Mamy dość. Jan Piński, którego tutaj cytuję, on mnie nie cytuje, ale on nie musi mnie cytować, a ja lubię jego cytować, więc zacytuję. Jan Piński podejrzewa, jak też wiem z Twittera, podejrzewa, że to pomysł Waldemara Parucha, towarzysza w pewnym sensie, towarzysza losów prezesa PiSu, młodszego, przystojnego, z wąsem. Więc pomysł Waldemara Parucha, doradcy prezesa do takich różnych spraw właśnie strategicznych. No gdyby Jan Piński miał rację, a często miewa rację, chociaż generalnie prowadzi tam działalność propagandową i trzeba zawsze odsiać tę jego propagandę, ale są też fakty w tym, co on mówi, zwłaszcza w tym, co opowiada jego kolega starszy, co się nacierpiał, Tomasz Szwegert. Dlatego warto na te filmy Pińskiego czasem spojrzeć, chociaż ktoś napisał mi tutaj w komentarzu, nie, tam nic ciekawego nie ma. Nieprawda, jest, tylko trzeba odsiać. No wiadomo, że on przywala w Kaczyńskiego, no i aż za dużo, no ale w tym przywalaniu są też ciekawe fakty. Dobra, no więc Piński napisał, że to właśnie Paruch wymyślił. Jeżeli Piński ma rację, to ja myślę, że otoczenie Jarosława Kaczyńskiego zrozumiało, że trzeba budować jakąś tratwę ratunkową z jednej strony polityczną, z drugiej strony, że trzeba pozyskiwać ten lud, który głosował na PiS, a teraz coraz mniej jest do tego skłonny, bo PiS krzywdzi lud. I lud coraz lepiej to rozumie. Gdybyśmy, znaczy nie gdybyśmy, no myśmy, my, no pewnie część z Państwa, może większość, ja na pewno, już no, lata temu Parę lat temu przecież mówiliśmy głośno, globaliści chcą nas zagłodzić, chcą nam odebrać ciepło, prąd. To była wtedy teoria spiskowa. Teraz już nie jest, teraz w to już wierzy coraz więcej normalsów, czyli ludzi, którzy nie są skłonni do chodzenia w stadzie za niesprawdzonym przywódcą. Sprawdzony przywódca, no to jest tam powiedzmy sobie telewizja, Kaczyński, Tusk, tacy są sprawdzeni dla normalsów. My jesteśmy nienormalsi, ale stajemy się normalsami. Teorie spiskowe są już dementowane przez oficjalne czynniki. MSZ wczoraj czy dzisiaj wyjaśnia, o co to chodzi z tym, że Poland Republic of jest zarejestrowana w Stanach Zjednoczonych jako korporacja. No, ja tam się tym nie przejmowałem za bardzo, ale ludzie, no znowu powiedzmy normalsi, ci coraz normalniejsi normalsi, mieli powody, żeby się niepokoić, bo no, wyjaśnienia, tak, wyjaśnienia wyjaśnieniami, a coś w tym może tkwić. Otóż MSZ to tłumaczy, no bo sam MSZ na to nie wpadł, tam nie ma nikogo z głową na karku, ale znowu jakiś paruch, jakiś inny strategiczny doradca Kaczyńskiego wystraszył się, że lud odpłynie od PiSu, no bo teorie spiskowe okazują się prawdziwe. Już w ogóle tyle się ich okazało prawdziwych, że prawdę mówiąc chyba no, taki rysuneczek jest fajny, amerykański, że w Ameryce jest już deficyt teorii spiskowych, no, potrzeba nowych, bo wszystkie się sprawdziły, wszystkie się okazały niespiskowe. Lud odpłynie, nowa siła polityczna pod przewodnictwem Marianny Schreiber pewnie jednak nie zażre, nie chwyci, nie pociągnie za sobą nikogo, ale komiczny pomysł, żeby wylansować taką Mariannę Schreiber, a potem jej kazać tworzyć ruch polityczny, jeżeli to tak oczywiście jest. Może to zresztą nie jest otoczenie PiSu, ja nie wiem, może ktoś inny ją wynajął do tego. Ale tak czy inaczej widać, że próby stworzenia demagogicznej populistycznej siły politycznej już będą ruszały. I dobrze, o to się rozchodzi. Bo nawet jeżeli to będą tworzyć, a będą to tworzyć oczywiście ośrodki jak najmocniej osadzone w obecnym układzie biznesowo-polityczno-mafijnym, to nawet wtedy okno Overtona, okno debaty publicznej będzie się przesuwało w stronę naszą, w stronę prawdziwych populistów. Przestaniemy być, jeżeli wszyscy będą mówić teoriami spiskowymi, to to przestaną być teorie spiskowe dla coraz większych rzesz normalsów. A zatem my, którzyśmy pierwsi zgłaszali, jak jest naprawdę, no oczywiście w ich założeniu mamy być zagłuszeni, bo wszyscy będą mówić tak samo. Nie wiem, czy kto z Państwa czytał przygody Sindbada, żeglarza Leśmiana. Tam jest taka historia, bardzo mądra. Zaraz do tego wrócę. Więc wprawdzie oni nas chcą zagłuszyć. No ale faktem pozostaje, że to myśmy byli, my jesteśmy oryginałem. Tamci są tylko podróbką. A więc w naszych kręgach, tak jak teraz to robi Artur Kalbarczyk, z powodzeniem objeżdża Polskę i ściąga no, większe w każdym razie grupy fanów niż politycy Konfederacji. No mamy po prostu tak, no, możemy coś ewentualnie jednak pozyskać ludzi dla jakiejś nowej siły politycznej, która będzie mówiła, jak jest i znajdzie posłuch. Jak mówię, no robią to ludzie głęboko osadzeni, no ale nie może być inaczej i nawet jeżeli sukces w tym nowym, populistycznym świecie, światku politycznym odniesie ktoś bardzo mocno zakorzeniony w starych układach, to też będzie dobrze. Bo ważne jest, żeby to był prawdziwy populizm, skuteczny populizm, a tam rzeczą drugorzędną jest, czy to kto to będzie realizował. Bo populizm, żeby sobie wyjaśnić, to jest pójście za głosem populus, czyli ludu. Po prostu. Tak zwane elity, establishment, szamani, tam ci ideolodzy wynajęci przez biznes, a często tym biznesem wielkim, tą oligarchią bankową wręcz zarządzający, no bo szamani mają przewagę intelektualną często nad ludźmi biznesu, biorą od nich pieniądze i ich urabiają. A więc ci szamani Gardzą ludem, dlatego gardzą populizmem. My jesteśmy populus. Ja się zdecydowanie czuję populusem, chociaż mógłbym udawać erudytę i używać wielu trudnych słów, ale właśnie wolę używać prostych słów. Nawiasem mówiąc, jeżeli ktoś trudnych rzeczy nie umie wytłumaczyć przy pomocy prostych słów, to znaczy, że za krótko nad tym jeszcze myślał. Naturalnie trudno jest uprościć rzeczy skomplikowane, ale się da, tylko trzeba kilkadziesiąt lat nad tym dobrze pomyśleć. A więc powodzenia życzę wszystkim, którzy mają zamiar budować populistyczne szyldy, czy wręcz poważne ruchy polityczne. W sumie życzę powodzenia Mariannie Schreiber. Dość, jak to było, dość tego, tak? Dość tego, Marianno Schreiber. Życzę wszystkim, którzy teraz się za to zabiorą, powodzenia. Chętnie wspomogę, jak potrafię. Niewiele mogę, ale mogę podszepnąć, dogadać, odpowiedzieć. Czasami się to tam, czasami z tego coś wynika, naprawdę. Tak do tej pory było. Żegnam się z Państwem zatem optymistycznie i populistycznie dzwonkiem wolności. Do następnego razu.